W dniach od ósmego do piętnastego maja odbywa się Ogólnopolski Tydzień Bibliotek. Do tego wydarzenia dołączyła Powiatowa Biblioteka Publiczna w Sieradzu, która od soboty organizuje cykl spotkań z inspirującymi gośćmi oraz kilka konkursów z atrakcyjnymi nagrodami. Większość z nich odbywa się w formie online.
Dla najmłodszych przygotowaliśmy konkurs online ze świnką Peppą w tle. Tym razem zachęcamy dzieci do podzielenia się z nami fotograficzną historią o swoich ulubionych zwierzęcych bohaterach książkowych. Konkurs odbędzie się za pośrednictwem naszego profilu Facebook. Wszelkie informacje i szczegóły będą zamieszczone na naszej stronie biblioteki oraz na profilu, dlatego zachęcamy do śledzenia. Będą ciekawe nagrody, zachęcamy wszystkich przedszkolaków do wzięcia udziału.
Mamy kilka fajnych inicjatyw. Myślę, że warto śledzić nasz profil na Facebooku i oraz stronę domową. Już dzisiaj będziemy publikować filmik o lokalnych autorach, którzy będą opowiadać o swojej twórczości. Są to autorzy lokalni, którzy piszą książki na temat Sieradza, okolic Sieradza, między innymi Maciej Rataj, pan Andrzej Schneider oraz Jan Pietrzak, który chyba wszystkim naszym widzom jest bardzo dobrze znany. Jutro będziemy mieli eliminacje powiatowe do ogólnopolskiego konkursu recytatorskiego. Opowiemy także o dwóch dyskusyjnych klubach działających w naszej bibliotece dla dorosłych i klubie miłośników fantastyki Sagitta. trzynastego maja będziemy mieli tutaj prezentację filmiku z lokalnymi dziennikarzami, którzy pokażą skarby naszej czytelni. Bardzo ciekawe, zapraszamy serdecznie. czternastego koleżanka wspomniała o konkursie ze Świnką Peppą, a piętnastego na finał całego tygodnia zorganizowaliśmy konkurs quiz w aplikacji Kahoot składający się z piętnastu pytań. Pytania będą dotyczyć naszej biblioteki. Podpowiedzi znajdziecie w filmikach, które będą udostępniane na naszym profilu facebookowym oraz stronie. Nagrody są bardzo ciekawe, między innymi sesja zdjęciowa, kolacja dla dwojga oraz wejściówka na wydarzenia w bibliotece.
Jedno ze spotkań w ramach Tygodnia Bibliotek odbyło się w poniedziałek. W Szkole Podstawowej numer cztery na uczniów czekało spotkanie z autorkami książki dla dzieci Bystrzaki z sąsiedztwa, Eweliną i Iwoną Dobrzyńskimi. Pisarka zdradziła nam, skąd pomysł na napisanie utworu.
Pomysł przyniosło samo życie. Bystrzaki to uzdolnieni chłopcy i nietuzinkowe dziewczynki, które znam i to właśnie te dzieci z najbliższego otoczenia, z mojej rodziny, dzieci przyjaciół stały się inspiracją zarówno dla mnie, jak i ilustratorki książki. Recenzentka naszej książki, doktor Joanna Swędrak-Zawada, pięknie napisała, iż bystrzaki z sąsiedztwa są pochwałą dzieciństwa, manifestem wiary w dziecięcą moc, sprawczość i wnikliwość.
My chciałyśmy przekonać dzieci oraz rodziców do pasji, do tego, by aktywnie spędzać czas, bo każda aktywność, czy to twórcza, czy muzyczna, czy literacka, czy plastyczna, sprawiają, że nasze życie jest pełniejsze, jest po prostu bardziej wielowymiarowe, więc zachęcamy do poznawania świata, do tego, by rodzice dawali sposobność dzieciom, by mogły poznać tak, różne, różne pasje, czy różne dyscypliny sportu, czy różne dyscypliny muzyczne. To pierwsza moja książka dla dzieci. Cieszę się, że ten debiut literacki ukazał się i możemy się nim cieszyć. I dzisiaj, dzisiejsze spotkanie pokazało, jak ważne są te spotkania z dziećmi, jaki jest odbiór książki i jesteśmy zachwycone spontanicznością, wnikliwością dzieci.
Dzieci były zachwycone spotkaniem z twórczyniami książki. Pisarka i ilustratorka były wręcz zasypywane pytaniami od najmłodszych. Na koniec autorki otrzymały od dzieci miły prezent – laurki.
Jesteśmy po prostu wręcz wzruszone. Było bardzo spontanicznie, żywiołowo, dużo dobrej energii i mówię, plan planem, my możemy sobie planować, jak takie spotkanie przebiegnie, możemy ułożyć scenariusz, ale najważniejsza to ta otwartość wobec dzieci i reagowanie na to, czego one chcą tak naprawdę. Więc laurki są przepiękne, pochwalimy się nimi na pewno.